Marcin, po raz szósty gościsz nas na obozie w Turcji. Jakie emocje towarzyszyły dzisiaj na lotnisku? Były takie same jak w poprzednich latach?
Tak, dokładnie. Za każdym razem, kiedy witam Stal Mielec na lotnisku w Antalii, towarzyszą mi ogromne emocje, bo nie ukrywam, że jestem związany emocjonalnie ze Stalą Mielec.
Ten obóz, jak i poprzedni, to jednak takiego pewnego rodzaju wyzwanie. COVID. Czy w tym roku napotkałeś jakieś kolejne y, problemy na drodze przygotowawczej?
Nie, myślę, że już powoli, powoli tutaj i hotele, i same kluby są przyzwyczajone do tej całej sytuacji, która obecnie panuje i wszyscy sobie tutaj damy, dajemy radę.
Będzie taki moment, że siedemnaście na osiemnaście klubów Ekstraklasy będzie gościć w Turcji. Co sprawia, że Turcja jest tak często wybierana przez polskie kluby?
No przede wszystkim warunki pogodowe, tak? Klub, polskie kluby uciekają przed zimnem, przed warunkami, które tutaj w Polsce panują w tym okresie. Tutaj obecnie mamy piętnaście szesnaście stopni, słońce. Do tego dochodzą wyśmienite warunki treningowe, czyli boiska, zielone boiska, na których mogą rozgrywać fajne, ciekawe sparingi z drużynami z różnych krajów.